trzy, dwa, jeden jesteśmy, proszę Państwa, zaczynamy. Weekend w Tajlandii. Adam. Marc Marquez może zdobyć tytuł już teraz, jak tylko się pojawi na torze w zasadzie.
Może. Czy zdobędzie?
O, to jest pytanie.
Zobaczymy. Patrząc na wyniki zeszłego roku w Tajlandii, kiedy Marquez był tam bardzo konkurencyjny, a wiemy, jak poprawił się ten motocykl. I tutaj dodam, dla Marqueza, bo dla niektórych ten motocykl jest trudniejszy, ale konkretnie dla Marqueza ten motocykl w tym roku daje większe możliwości. Jak to Marquez mówi, może i fizycznie jest trudniejszy do prowadzenia, ale przecież my jesteśmy sportowcami, my e, powinniśmy być fit, my musimy e, wytrzymywać kondycyjnie, więc pod tym względem daję radę, fizycznie jestem w stanie tym motocyklem jeździć. No i jak na wielu innych torach widzieliśmy, gdzie w zeszłym roku Marquez bił się z Dovizioso, teraz może się okazać, że odjedzie. Czy odjedzie tak bardzo jak w Aragonii? Moim zdaniem nie.
No właśnie, Aragonia była takim miejscem, gdzie Marquez było wiadomo, że wygra. On już od pierwszego w zasadzie treningu, kiedy to zniszczył system.
Dokładnie, od pierwszego treningu.
Od pierwszego treningu i... Ale nie było to takie wbrew pozorom łatwe, bo Marquez mówił, że ciężko mu było utrzymać takie tempo.
No miał jednego bardzo silnego wroga, a był nim Marc Marquez.
Ciężko.
Marc Marquez, który już podobnie, Marc Marquez, który już podobnie właśnie w Teksasie, jak to mówi Grzegorz, gdzie wszystko wskazywało, że wygra wyścig, po prostu gdzieś tej presji nie udźwignął, trochę się rozkojarzył, popełnił błąd, chociaż tam jeszcze mówił troszeczkę, że nie zna tego motocykla, nie zna tego nowego właśnie hamowania silnikiem, tych zmian, które powstały w tym sezonie w Hondzie i to go pokonało.
Dokładnie. Marc Marquez z Teksasu.
Teraz już motocykl lepiej poznał, też nauczył się, wyciągnął wnioski i, i ma doświadczenie z tego wyścigu w Teksasie. I, I tak jak powiedziałeś, w pierwszym treningu było wiadomo, że wygra. Oczywiście to jest sport, więc dopóki nie przyjedzie linii mety, zawsze jakieś małe wątpliwości są, natomiast no mało chyba kto jednak y, sądził, że Marquez może po raz kolejny popełnić taki błąd.
Zaskoczeniem chyba może być postawa Yamaha, bo do Ducati to za chwileczkę. Postawa Yamaha, bo widać było w treningach, że są bardzo szybcy i Rossi, i Marquez, i Quartararo.
I to było, za, i to było jako pierwsze zaskoczenie względem poprzedniego roku, że Yamahy były bardzo silne, bo raczej to wyglądało, że to będzie jeden z najtrudniejszych torów, mimo że indywidualnie zawodnicy mówili, Vinales mówił, uwielbiam ten tor, e, lubię na nim jeździć i tak dalej.
To racja. Rossi mówił, że nie cierpi.
To patrząc na wyniki zeszłego roku, Yamaha cierpiała. Tak jak Rossi nie cierpi, tak Yamaha cierpiała bardzo. I, i, i zaskoczeniem było to, że znowu zdaje się w pierwszej szóstce czy siódemce po kwalifikacjach
Cztery Yamahy, trzy Yamahy.
no trzy Yamahy Morbidelli troszeczkę dalej, ale też w Q dwa. Wszyscy bardzo szybcy, z niezłym tempem, to trzeba zaznaczyć. No i wydawało się, że tutaj może być podobnie jak w Misano, a więc Marquez i same Yamahy z tyłu.
A okazało się, że jednak temperatura troszeczkę sprawiła problemu, bo było, temperatura asfaltu była niższa, była na poziomie około trzydziestu kilku stopni, co spowodowało, że jednak e, no nie udało się powalczyć Yamahom. Były problemy z tylną oponą. Rossi mówił, że w ogóle nie miał, nie miał możliwości na dołączenie do walki o podium.
I to było dosyć sporym zaskoczeniem.
Dla mnie to wyglądało bardzo podobnie właśnie jak w zeszłym roku. W treningach Yamahy szybkie, czego nie było w zeszłym roku. W wyścigu bardzo podobnie. W pewnym momencie to światło zaczęło gasnąć. Było lepiej oczywiście, jeśli chodzi o Yamahę. E, tutaj Quartararo i Vinales naprawdę jechali ładnie, ale no nie starczyło nawet, żeby wylądować na podium, co po pierwszej części wyścigu, po pierwszych okrążeniach wyglądało no tak. Znowu Marquez i znowu dwie Yamahy za plecami jego, Vinales i Quartararo, który będzie z przodu, zobaczymy, ale później okazało się, że zupełnie co innego. Jack Miller miał teorię na ten temat troszeczkę inną.
Pytanie, czy wybór...
Powiedział, że Vinales zawierzył swoim umiejętnościom i zbyt pochopnie tutaj ocenił, może ze słowo, ocenił, że jest w stanie powalczyć z Marquezem, co było totalnym błędem i złym założeniem i że na samym początku wyścigu, kiedy już sobie uporał, uporał się z konkurencją, Vinales rzucił się w pogoń za Marquezem.
Tak, powiedział to dokładnie. W pogoń. I zniszczył oponę.
Twierdzi, nie tyle zniszczył, co po prostu ją przegrzał. Przegrzał tę oponę, zresztą widzieliśmy od początku bardzo mocno ślizgającą się tą oponę w motocyklu Yamahy, ten lekki dym unoszący się spod tylnego koła. W końcówce wyścigu on był jeszcze mocniejszy. Krótko mówiąc, koło kręci się w miejscu, jest spinning, temperatura idzie wyższa, prawdopodobnie niewykluczone, że też ciśnienie poszło do góry. No i ten motocykl po prostu nie miał trakcji pod koniec i mówił Jack Miller, że widział końcówkę, że po prostu Vinales jest bezradny, nie jest w stanie odpychać się ten motocykl, co też y, oczywiście nie, nie usprawiedliwia, może inaczej nie tyle nie usprawiedliwia, co nie zaprzecza faktowi, że Jack Miller pojechał bardzo dobry wyścig. Wyczekał taktycznie i był bardzo szybki w końcówce, potrafił sobie poradzić, może z troszeczkę takim kulawym Vinalesem, ale jednak bardzo ładne zawody dla Jacka Millera.
Tak samo świetne zawody dla Andrei Dovizioso, który był w lesie przecież po treningach.
To, to była taka klasyka Dowiego.
Tak, tradycyjnie tak.
Taka spokój, inni tutaj swoje, a on swoje. Po cichutku, tak jakby niespektakularnie, ale powyprzedzał, powyprzedzał, pojechał. Zabrakło oczywiście, żeby walczyć z Marquezem, tak jak w zeszłym roku, bo w zeszłym roku dali niezły popis w tej środkowej części wyścigu.
Ale tutaj Marquez był poza zasięgiem, to w ogóle nie było nawet o czym mówić.
Dokładnie, tak, tak.
Więc te treningi...
Dovi zrobił dokładnie najwięcej, co się dało zrobić, trzeba powiedzieć.
Dokładnie tak. Ciekawy bardzo wywiad swoją drogą na MotoGP kropka com z Andrea Dovizioso dotyczący jego zmiany działania w trakcie weekendów wyścigowych i podejścia do wyścigów. Bardzo ciekawa wypowiedzi. Jednak to, co mówisz, Adam, ty wielokrotnie, że tutaj psycholog sportowy to jest clue. Dla Dovizioso zrozumienie jego mocnych i słabych stron właśnie dzięki pomocy specjalisty owocuje teraz dobrymi wynikami. Jak to wszystko się przełoży na wyniki dalej? No wiadomo, że Dovizioso już teraz mówi, zostawmy sezon dwa tysiące dziewiętnasty, jeżeli chcemy walczyć o tytuł, musimy już się skupić na sezonie dwa tysiące dwudziestym i to, o czym mówiliśmy e, podczas weekendu w Aragonii. Yamaha testowała motocykl na dwa tysiące dwudziesty, Honda testowała, Aprilia ma jakiś pomysł już, natomiast Ducati na razie nie pokazała absolutnie nic i ciekawe, czy pokaże w, na testach pierwszych. Nie możemy powiedzieć, że w Walencji, bo tych testów w Walencji nie będzie, pamiętajmy, dopiero druga połowa listopada testy na torze Jerez. Świetny wyścig Dovizioso, świetny wyścig Millera. W tarapatach niestety Cal Crutchlow dopiero na szóstym miejscu. Świetny wyścig Aleixa Espargaro i w ogóle Aprilii, bo Aleix Espargaro i Iannone, tak, bardzo mocny.
I tak jak w zeszłym roku Aleix Espargaro i Aprilia tutaj najlepszy wynik na tym torze, tak samo potwierdzam, że ten tor jakoś leży pod specyfikację tego motocykla, który podobnie motocykl wymaga bardzo dużych i gruntownych zmian, a chyba w zasadzie największych w stawce, bo podobno doszli do ściany. Zobaczymy, czy tak będzie w przyszłym roku. Alex Rins, gorąca głowa.
No tak.
Grzegorz, my w trakcie wyścigu stwierdziliśmy, że słuszna kara dla Rinsa, czyli ten przejazd, natomiast jak poczytałem sobie później opinię, to wiele osób uważa, że to jest zbyt delikatna kara za to, co zrobił Alex Rins, że, że, że był bardzo agresywny na początku, że swoje błędy z kwalifikacji przełożył na e, bardzo nerwową sytuację wyścigu. Trochę taki jeździec bez głowy, no, który wyeliminował rywala. Na pewno tutaj trzeba zaznaczyć, że zachował się bardzo dobrze po wyścigu, bo od razu poszedł przeprosić wspomnianego Franco Morbidellego. Bardzo ładne zachowanie. Pod tym względem tutaj trzeba powiedzieć, że zachował się bardzo dobrze, natomiast no nie wiem, jakie jest twoje zdanie. Czy ta kara większa, czy, czy, czy to, co dostał, to wystarczy?
Bez konsekwencji dla Franco Morbidellego w kontekście jego zdrowia. I to myślę, że też miało jakiś tam wpływ na decyzję. Dostał karę za zachowanie i wydaje się, że powinien dostać też te punkty karne, czy też po prostu w jakiś sposób, może nawet przesunięcie na polach startowych w kolejnym wyścigu, żeby troszeczkę go schłodzić, bo, bo on popełnia za dużo błędów w trakcie wyścigów. I myślę, że tutaj Shinichi Sahara, który jest szefem tego projektu, to co mówił w Brnie.
On sobie zdaje z tego sprawę.
On sobie zdaje sobie z, z tego sprawę i powiedział, mamy szybki motocykl, wszystko jest w porządku, tylko niektórzy zbyt często się przewracają. Takie były słowa Shinichi Sahary, więc myślę, że tutaj e, e, da to dużo e, jednak Rinsowi. Joan Mir z drugiej strony no, pogubił się trochę w tym wyścigu, powiedział, że z hamulcami jakieś tam miał problemy. I, i niestety Joan Mir daleko, daleko Jorge Lorenzo. I nie chcę tutaj jak gdyby bić już Jorge Lorenzo i znęcać się nad nim, ale naprawdę nie wygląda to dobrze. Naprawdę nie wygląda to dobrze, Adam, bo e, Jorge cały czas jak gdyby uczy się, cały czas mówi, że wraca do zdrowia, że cały czas coś będzie lepiej, no ale nie wygląda to lepiej. Jednak e, to te problemy z, po kontuzji kręgosłupa dają się niewiarygodnie we znaki e, Jorge Lorenzo. Przyznasz, że no to nie jest ten Jorge Lorenzo. On może mówić tutaj milion słów, wypowiadać na sekundę, Ale ja mu nie wierzę w żadne słowo, które mówi.
No powiem tak, ja nawet tak tutaj teraz w przerwie zacząłem sobie myśleć i obserwując media społecznościowe, analizując postawę Lorenzo, jak on się zachowuje, miałem wrażenie, już byłem bliski tego stwierdzenia, że on chyba wie o czymś, o czym my nie wiemy, że tego przyszłego roku nie będzie.
Czy No ja dokładnie miałem...
Natomiast teraz przed całą Tajlandią Jorge zaczął mówić, że zmiany, które on sugeruje, będą wprowadzone w Hondzie na rok dwa tysiące dwudziesty. Troszeczkę to zaprzeczyło tym moim teoriom, tak jakby oczywiście
No ale te uwagi są od Marqueza i Cala Crutchlowa, to nie są rzeczy, które jak gdyby on tylko i wyłącznie narzuca, bo on e, jak gdyby wtóruje temu, co się, to, co mówi Marquez, że ten motocykl nie jest prosty do prowadzenia, że jest ciężki fizycznie do prowadzenia, więc te wszystkie rzeczy mają miejsce i Honda sobie zdaje z tego sprawę. Natomiast jak pamiętasz i Państwo także pamiętają, Honda buduje motocykl zawsze pod najmocniejszego zawodnika w swoim zespole. No nie, no, no tak jest, no nie, no, nie, i tak robią wszystkie w zasadzie zespoły, więc, no więc ciężkie życie czeka Jorge Lorenzo, żeby doprowadzić tę maszynę do punktu takiego, w którym on się będzie czuł na tym motocyklu komfortowo.
tak, no to...
Ciekawe, co się wydarzy. Zobaczymy, jak sobie poradzi w Tajlandii. To są kolejne dwa tygodnie gdzieś tam od tej kontuzji, które upłynęły. Miejmy nadzieję, że trenował.
Znaczy ja myślę, że kontuzja u niego bardziej to jest rysa gdzieś na, na tak dokładnie, a nie kontuzja fizyczna, która oczywiście była bardzo niebezpieczna, ale przy odpowiednim nastawieniu zawodnik sobie jest w stanie zdecydowanie szybciej poradzić z czymś takim.
Głowa.
Trudny wyścig dla niego to był w zeszłym roku, ta wywrotka spowodowana technicznymi problemami Ducati,
Niewiadomymi w dalszym ciągu jakimi.
dla nas niewiadomymi, może dla kogoś wiadomymi, huknął potężnie o asfalt i to były te kolejne problemy Jorge Lorenzo, więc nie ma dobrych wspomnień w Tajlandii. No i zobaczymy. Oglądałeś wyścig Grzegorz Esport MotoGP w Aragonii?
Zobaczymy, tak czy... Który w Aragonii? Były dwa wyścigi, jeden oglądałem.
Drugi. No właśnie, często się mnie o to pytasz, więc ja się przygotowałem, obejrzałem i tak jak przed chwilą mówiłeś, o, rozmawialiśmy o Rinsie i o Mirze, to nie wiem, czy kojarzysz, jeden i drugi motocykl Suzuki miał tam dokładnie takie same problemy jak motocykle Suzuki w prawdziwym wyścigu. Takie, taka, tak, takie małe dygresja, takie problemy y, przełożyły się to, co było w wyścigu w realu, tak samo było w wyścigu e-sport, który zresztą można oglądać na MotoGP kropka com.
To racja. Te... Tak, jedna ważna rzecz, możemy poznać mistrza świata w najbliższy weekend. dziewięćdziesiąt...
MotoGP.
No, MotoGP oczywiście. Mo,
Dwa punkty musi zdobyć więcej niż Dovizioso.
no właśnie, co, co wbrew pozorom niby nie jest jakieś specjalne trudne, ale...
No patrząc na to, jak <laughs> Marquez kończy wyścigi w tym roku, wszystkie na podium, no to, to
Ale wystarczy, że będzie drugi, tak? A Dovizioso wygra ten wyścig.
no jak będzie trzeci, to też będzie za mało, a Dovizioso będzie drugi albo pierwszy.
No, dokładnie.
Yy.
Więc tutaj jest taka historia, musi skończyć przed Dowim wyścig.
Tak, po prostu. To jest pewna...
Dokładnie. Co nie będzie proste, bo w zeszłym roku przecież walka na torze w Tajlandii toczyła się w zasadzie tak jak w, na Red Bull Ringu. Górą tym razem był Marc Marquez w zeszłym roku przed Andreą Dovizioso, więc teraz pytanie, co się wydarzy tutaj. Tor specyficzny niezwykle.
Bardzo długa prosta i tak jak powiedziałeś na początku, nowy silnik Hondy może być gigantyczną przewagą dla Marqueza.
No tak, plus to hamowanie, tam wejście do tych zakrętów, to co Marquez tam będzie robił, no to jest duża przewaga dla, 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 dla Hondy. Dla Ducati również momentami, natomiast też będzie część, gdzie Yamahy są silne, to jest ta druga końcówka okrążenia, te szybkie łuki, zakręty, to jest miejsce, gdzie na pewno będzie odbijał, odrabiał Vinales i myślę, że znowu Quartararo. Zobaczymy jak Rossi, bo patrzyłem.
A patrzyłeś na prognozę pogody? No, ma padać przez wszystkie trzy dni.
To są takie burze typowe dla Tajlandii, które mogą przejść wieczorem, popołudniami.
Burze, tak, które przechodzą, tak to
Faktycznie mega gorąco, powyżej trzydziestu stopni, parno, no taki tam jest klimat i, i myślę, że jednak mamy duże też szanse, że jednak się uda zawodnikom przejechać tak tutaj to na sucho.
prześlizgnąć, tak. Ciekawy to może być wyścig. Niewątpliwie tutaj presja będzie miała też ogromne znaczenie, bo Marquez na pewno nie będzie jakoś specjalnie pokazywał tego, że ulega presji, ale miło by było zakończyć na cztery wyścigi przed końcem rywalizacji o tytuł mistrzowski i odhaczyć, chociaż wtedy wiadomo też, że Marquez z niego schodzi całkowicie ciśnienie i w większości kolejnych wyścigów nie kończy.
No, nie kończę, albo są gorsze rezultaty. No myślę, że faktycznie, no ale ja jestem przekonany, że on zrobi wszystko, żeby to przypieczętować w Tajlandii.
Żeby w Japonii być już mistrzem.
Tak jest. Trzecie miejsce, bardzo ciekawe, bo w międzyczasie w ostatniej rundzie mówiliśmy słaby wynik Rinsa, ale wystarczyło to dziewiąte miejsce, żeby wyprzedzić Petrucciego, który pojechał fatalnie po raz kolejny. Dwunaste miejsce hmm. drugiego fabrycznego zawodnika Ducati spowodowało, że stracił trzecie miejsce w generalce i oto trzecie miejsce w tej chwili jest rywalizacja. Najszybszy po tej przerwie, mimo że Rins ma jedno zwycięstwo na swoim koncie, to jest Vinales.
Vinales.
I Vinales jest cały czas te miejsca między trzecim, czwartym, piątym i zbliża się.
Regularnie jest tak.
Zbliża się i tutaj, jeżeli nie poprawi swojej Rins takiej, no, pozbędzie się nerwowości, zacznie jechać e, równo, czasami nawet nie walcząc o te najwyższe rezultaty, ale dojeżdżając do końca wyścigu, krótko mówiąc spokój, to on ma bardzo duże szanse, żeby to trzecie miejsce obronić. Petrucci potrzebuje absolutnego przemeldowania w głowie yy, i poprawy nastawienia. Vinales w tej chwili jest, można powiedzieć, na najlepszej drodze mentalnej, żeby to trzecie miejsce osiągnąć, mimo że traci punktów siedem, osiem, dziewięć. dziewięć punktów traci do trzeciego miejsca, czyli do Rinsa, osiem punktów do Petrucciego, ale jest w stanie, żeby to poprawić.
osiem do...
Bardzo ciekawa walka, bo myślę, że tak jak wiemy, że pierwsze miejsce jest już przesądzone, tak samo myślę, że to drugie miejsce Doviego jest raczej pewne w tym sezonie. A więc walka o trzecie miejsce to jest coś, czym będziemy się tutaj mocno ekscytowali.
No.
Fajna, bo że trzy różne fabryki.
No i ważna rzecz, będziemy się ekscytowali oczywiście mniejszymi klasami, bo i w Moto dwa, i w Moto trzy dzieje się naprawdę bardzo ciekawie. Ostatni wyścig, powtórka z rozrywki, jeżeli chodzi o kategorię Moto dwa. Fantastyczne zwycięstwo Brada Bindera i tak naprawdę... E, tak, tak, tak.
Powtórka z zeszłego roku.
I tak naprawdę wszyscy się zastanawiali, skąd on to tempo, tempo wziął. Nawet Jorge Martin napisał, że szacun gościu, bo nikt się absolutnie nie spodziewał, że Brad Binder będzie w stanie tak szybko e, sobie poradzić z rywalami, odjechać i kontrolować tę przewagę, no bo jak gdyby o to chodziło. Natomiast też dobra, mimo wszystko, Adam, jazda Alexa Marqueza, który jest przecież liderem klasyfikacji generalnej. Dojrzała, spokojna jazda i pojechał na maksimum swoich możliwości w tym wyścigu.
Problemy Fernandeza, nie dowozi punktów, dwudzieste drugie miejsce.
Wywrotka.
Tak, a więc zapowiedzi gonienia Marqueza tym razem nic nie wyszło. Spada na trzecie miejsce, wyprzedza go Jorge Navarro, a Marquez, tak jak powiedziałeś, mimo że nie wygrywa, dowozi pewne szesnaście punktów i, i to powoduje, że umacnia się i tak jak jego Brand, który jest prawie pewny, on jest w tej chwili takim samodzielnym liderem w klasyfikacji generalnej. No i cały czas Marquezowie są bliscy dubletu w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym.
Natomiast ciekawa także rywalizacja w Moto trzy, tam Dalla Porta na prowadzeniu. I świetny wyścig Arona Caneta, który wraca do gry. Wraca do gry, bo Adam, te ostatnie dwa wyścigi były trudne dla zawodnika ekipy Maxa Biaggiego i co ciekawe, przemeblowanie w ekipie Maxa Biaggiego, nie dość tego, o czym mówiliśmy już wielokrotnie, Husqvarna, to jeszcze do tego, i to spore zaskoczenie, bo rozmawialiśmy o tym przed nagraniem, że Romano Fenati dołączy do tej ekipy. A ekipa ma dwa miejsca w Moto trzy, no więc no ciekawe, kto będzie obok niego jeździł.
Alonso Lopez.
Alonso Lopez, no tak.
Alonso Lopez yy, i mm, no to jest zaskoczenie, że przede wszystkim Fenati pozostaje w Moto trzy, a nie przechodzi do Moto dwa, o czym
To jest bardzo dziwne, ale to, to z drugiej strony też e, może chce sobie coś udowodnić. Co prawda jego słowa były takie, że chce przejść do Moto dwa, że nie czuje się dobrze w Moto trzy.
no, no to, to jest ciekawa sytuacja w tej kategorii. Jest bardzo tutaj
Menadżer zadecydował.
no tak, no Fenati nie ma tak dużych yy, siły przebicia, jak miał kiedyś.
Myślisz?
Oczywiście jego akcje mocno spadły.
No ale Adam, najlepszy z... z... Romano Fenati w zespole Maxa Biaggiego, e, Romano Fenati, którego menadżerem jest Andrea Iannone. Jak to powiedział nasz dobry znajomy. Jeszcze brakuje tutaj, żeby szefem mechaników był John, Ko- John Kociński.
Carl Fogarty.
<laughs>
<laughs> No, no Fogarty, Fogarty, o kurde, Fogarty, Grzesiu, mówimy już w Moto trzy, piękna rywalizacja, tylko dwa punkty dzielą e, tytuł mistrza, e, lidera w klasyfikacji walki o tytuł mistrza świata, bo więc jedenasty był Dalla Porta, Canet wygrał wyścig i tylko już dwa punkty dzielą tych dwóch zawodników, więc rywalizacja będzie piękna.
Dokładnie.
Ale Fogarty to inna seria wyścigowa. Grzegorz, co się wydarzyło w Superbike'ach? To jest coś niebywałego.
No to jest, powiem Ci, gigantyczna niespodzianka. Piąty tytuł mistrzowski Jonathana Reya.
Oczywiście, rok temu byśmy powiedzieli, że to nie jest wielka niespodzianka, natomiast po pierwszych wyścigach, po początku tego sezonu, co robił Alvaro Bautista yy, i Ducati nowe, no to, to chyba nikt się tego nie spodziewał.
Po początku sezonu, tak. Ale mówiliśmy o tym, Adam, wielokrotnie, że dla mnie gigantycznym zaskoczeniem, okej, Jonathan Rea wygrywa, zdobywa tytuł, piąty, wszystko się zgadza. Co się stało, co, co się stało, co się stało na linii e, Bautista Ducati?
Nikt, nikt nie zdobył nawet czterech tytułów, on zdobył piąty, no.
Co tam się wydarzyło? Bo ja nie wierzę, że z, z dnia na dzień ten motocykl przestał być konkurencyjny. Oczywiście nie umniejszając nic Kawasaki, ale tam musiało dojść do jakiejś wojny domowej. Nie, nie, nie rozmawiałem z Ciabatim na ten temat, ale może to pora, żeby wykonać do niego telefon, bo tam coś musiało się wydarzyć złego. Co więcej, e, nie wiem, czy widziałeś tweety prezesa Ducati, który na ten temat pisał. No to jest dla mnie absurd, że osoba na tym poziomie e, firmy wypowiada się na temat e, sum, które miało otrzymywać Bautista, lojalności i tak dalej.
Sprzedania się za pieniądze do Hondy.
Tak.
Natomiast no, tam była już dawno słaba atmosfera. To mówiliśmy o tym, jak wypowiada się chociażby Bautista o swoim koledze Davisie. I to wszystko dokładnie się przełoży na wyniki. Ducati, powiedzmy sobie szczerze, jest motocyklem, no, który widzimy, mimo ograniczonych obrotów, robi co chce. Kto oglądał poprzednie rundy na prostej z konkurencją. Motocyklem, który nie radzi sobie w zakrętach, no ale na początku sezonu może specyfika trochę torów, ale do, Bautista absolutnie się z tym odnajdował się w tym motocyklu i robił co chciał.
On chciał coś udowodnić, no, natomiast nagle
Bardzo trudne, psychiczne zadanie dla Johnny'ego w tej pierwszej części sezonu.
wytrzymać. Zresztą on, on nie wytrzymywał tego.
Wytrzymać to. On nie wytrzymał tego, on nie wytrzymał tej presji, gadał rzeczy, których nie powinien mówić i tak dalej, i tak dalej. Narzekał na Kawasaki, no, które wszyscy wiedzą, że jest w zasadzie ekipą chyba najbardziej zgraną, jeśli chodzi o tą e, kategorię. E, świetna elektronika w Kawasaki.
Zresztą zobacz.
Ja myślę, że ta elektronika pozwala przede wszystkim e, tutaj Kawasaki tak być z przodu. No i w połączeniu z Johnem no wygląda to tak, że jeżeli ten rekord kiedykolwiek ma być pobity, tych pięciu tytułów Mistrza Świata, no to moim zdaniem tylko przez jedną osobę, przez Johnny'ego, który może po prostu zdobyć szósty tytuł. Bo inaczej nie wyobrażam sobie.
No ciekaw jestem.
Dopóki będą motocykle spalinowe, dopóki będzie kategoria Superbike, nie wierzę, żeby ktokolwiek był w stanie zdobyć tyle tytułów z rzędu, czyli pięć.
A może to być tylko właśnie Johnny, który w przyszłym roku powalczy o szósty tytuł, który...
Bardzo jestem ciekaw Scotta Redding.
No Leon Haslam, świetny zawodnik.
Wiesz co, właśnie, wiesz co, powiem, powiem ci, że rozmawiałem na ten temat i tu nie ma gości, którzy są jakimiś wybitnymi jednostkami oprócz Jonathana Rea.
No i zobacz, gdzie on jest.
Leon Haslam, no dobrze, no ale co on takiego wielkiego osiągnął oprócz ścigania się w Mistrzostwach Wielkiej Brytanii? Eugene Laverty, Chaz Davies, to nie są nazwiska, które wstrząsnęły światem. To, to nie są nazwiska, mimo tego ogromnego szacunku dla nich, bo to są goście, którzy są na niesamowitym poziomie, ale, ale to nie są nazwiska, które gdzieś spowodowały, że, że, że za, zatrząsł się świat w posadach. No nie, to, to są, to są wyrobnicy, którzy mają naprawdę bardzo dużo szczęścia, że w dalszym ciągu są w tych ekipach. Ja nie wiem, dla mnie na przykład zagadką jest Eugene Laverty, dla mnie zagadką jest Chaz Davies. On kiedyś ściga, jeździł bardzo szybko, tak, ale
Znaczy mi się wydaje, że, że Superbike plus ci zawodnicy, o których mówisz, to są zawodnicy... Yy...
chcesz powiedzieć to, co powiedział Jorge Viegas? Trzecia liga?
Nie, nie chcę powiedzieć. To są zawodnicy, którym brakuje takiego profesjonalizmu, który jest właśnie w MotoGP. Czyli yy, takiego czegoś, że no tam cały czas jest tego romantyzmu więcej, o czym kiedyś mówił Rossi.
Mm. No tak, tak, tak.
Te dwie serie wyścigowe gdzieś tam ewoluują, MotoGP ona doszła do, do profesjonalizmu. Tam po prostu jesteś zawodnikiem dwadzieścia cztery godziny na dobę. Diety, yy, treningi mentalne i tak dalej.
Ale tutaj też.
A w superbikach jednak jest to większe rozluźnienie, jest wielu zawodników, którzy gdzieś trafiają, nie ma takich pieniędzy, nie ma możliwości przez to braku pieniędzy tak profesjonalnego gdzieś przygotowania i otwierało się piwko od razu po wyścigu, ja wiem.
No nie są to czasy... Ej. To nie są te czasy, kiedy Haga z Corsairem jak rano, jak, ra, jak rano w poniedziałek lądowali, wychodzili z, z tych motorhome'ów, to, to pierwsze co, to szli do kratki ściekowej.
Jarali blanty, kurna i...
No, no nie, no to nie, no to nie, nie te czasy.
<laughs> Odwieczne pytanie, poradziłby sobie Johnny yy, w MotoGP?
No próbował sobie poradzić.
No ale to, to była taka próba, wiesz, to, to była...
Ja nie wiem, nie mam pojęcia. No, była próba taka w, w, a...
No tak, no nie da się wsiąść. No, okej, można, bo wsiadł yy, zresztą nasz ulubieniec Troy Corser, yy, Troy, Troy Bayliss i, i wygrał.
Troy otrząknął i pojechał.
Natomiast no,
Ale on też miał ogromną przecież doświadczenie, jeżeli chodzi o MotoGP, mimo wszystko te lata spędzone na Ducati. I też chciał udowodnić wszystkim dookoła.
no ciekaw jestem, no szkoda, że, szkoda, że Johnny nie dostał tej szansy kilka lat temu. Teraz wiadomo, że to stary zawodnik, może e, u boku Marqueza by dzisiaj we dwóch brylowali.
Dlatego odszedł z Hondy, tak?
Kto wie, tego się nie dowiemy, na pewno przechodzi do historii.
Zobaczymy.
Absolutnie, kurczę, rewelacyjny facet. No ciekawe, co ten Scott Redding zrobi w przyszłym roku na motocyklu Ducati. Bardzo go lubię.
Ale czy to wystarczy, żeby powalczyć z Johnem? No też zamieszania, bo Yamaha prawdopodobnie oddaje Lowesa właśnie do Kawasaki.
No już podziękowali, już rozstali się.
No tak, aczkolwiek Kawasaki jeszcze oficjalnie nie potwierdziło Lowesa, ale to jest prawie pewne.
Nie potwierdziło. Turek przechodzi do, do Yamahy.
Razgatlioglu przechodzi do Yamahy, to też będzie ciekawe i też będziemy mogli zobaczyć, co znaczy motocykl, a co znaczy człowiek. Jak Lowes będzie zachował na Kawasaki, czy, czy Rea jest taki yy, genialny, jak radzi sobie yy, Razgatlioglu na Yamasze. I, i...
Ciekawe, co się stanie z podopiecznym Kenana Sofuoglu, który prawdopodobnie wyląduje jednak w supersportach. Mówimy tutaj o, oczywiście o Canie Öncü. Więc to ciekawe. Deniz Öncü swoją drogą będzie kolejny weekend zastępował swojego brata bliźniaka, więc będzie jechał w Tajlandii. Więc ciekawy weekend na pewno teraz w Tajlandii. Weekend przeplatany, ponieważ jest Puchar Świata w siatkówce, w związku z tym w piątek większość jest w, w internecie, w sobotę jesteśmy w telewizji, a w niedzielę wszystko od rana, od godziny trzeciej czterdzieści jest w internecie i potem powtórki. Fajna jest historia, bo o godzinie dwudziestej będzie powtórka wyścigu, a raczej premiera wyścigu MotoGP, więc ci, którzy rano nie wstaną albo jeszcze nie wrócą z imprezy, to o dwudziestej mogą obejrzeć, usiąść przed telewizorem i rozkoszować się wyścigiem MotoGP. Miejmy nadzieję, że rzeczywiście będzie czym się rozkoszować, bo zeszłoroczna walka Marquez Dovizioso parę siwych włosów na brodzie Adama przysporzyła. A więc e, słyszymy się i widzimy. E,
A więc azjatycką część MotoGP uważamy za otwartą.
tak, już teraz poduszeczki i kocyki będą z nami e, non-stop w kabinie komentatorskiej, więc do usłyszenia na razie.